No way.
Nagrywaj patyk.
Co to jest?
Dobry patyk, polecam. Polecam patyk.
Ktoś się powiesił.
To jest jakiś ołtarz, zobacz to.
Gdzie?
A, to niech ktoś wejdzie do tego. O kurna. Dobra, musimy go uratować, widzowie. Mam dwanaście sekund, żeby go uratować.
Jeden, jeden, jeden.
O kurna. Cięcie, widzowie.
Zobacz na to!
Nie cięcie, proszę nagrywać ten mikser. Powalony mikser, widzowie, uciek... Będzie bardziej dramatycznie. Widzowie, jeden wyrwałem Klausowi, drugi znalazłem. Polecam. Składamy całego człowieka. Nie pytajcie, skąd to wziąłem. Nagrywaj go! Tu jest! To jest crazy, widzowie. Uczyli.
O kur... A! Wypadł!
Eee, pomocy!
Nie gryź Topola!
Jezu.
Zostaw Topola! Zostaw Topola! Goni mnie, pedał!
Goni go potwór, subskrybujcie, bo więcej takiego kontentu. Zaraz umrzemy, subskrybujcie.
J-Paul!
Mam komuś kręgosłup, zgłaszajcie się w komentarzach i go możecie wygrać.
Wow.
Widzowie, nagrywajcie to. E, dawajcie lajki i sub...
Nem, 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 nem. Zgubiłem kolegów. Nie wiem, gdzie są. Do powiedzenia.
Uciekł? E, witamy Was, widzowie, przed domem Gipsiaka, proszę pokazać. Mm, W tym domu się dzieją prawdopodobnie dziwne rzeczy i sprawdzimy to już teraz. Subskrybujcie kanał Los Amigos, a będzie tego więcej. Lecimy!
Nie no, w ogóle jest miedziaki, psiak jest zjebany.
Dobra, no dawaj.
Czekaj, bo jestem już sobie.
Dobra. Proszę zobaczyć, to jest tak puste jak głowa gipsiaka.
Twarz węża Gipsiaka,
Robi, tak się robi tosty pod ziemią. To jest właśnie toster czasów P R L.
To jest kuchnia, to jest... To jest kuchnia w moim domu. Kości zostały rzucone.
Dobra, widzowie, mam czaszkę, chodźcie, zobaczcie, go yy, samonowałem. Zobaczcie to, widzowie, czy to jest straszne? To jest mega straszne. Nagrywaj to, nagrywaj to, nagrywaj to.